Witam serdecznie. Komentarz dla Państwa na temat wczorajszych wydarzeń, które się odbyły na Półwyspie Iberyjskim, wyłączenie prądu na dużą skalę. Oczywiście mogło być to szokiem dla społeczeństwa, większości ludzi, ale czy na wypadek wyłączenia prądu, czy specjalistyczne jakieś, powiedzmy sobie, przedsięwzięcia musimy podjąć? No nie, myślę, że to trzeba zdroworozsądkowo podejść do takich sytuacji. To, co promujemy, czyli ModaNaBezpieczeństwo, czyli myśleć ogólnie o bezpieczeństwie naszym, naszych rodzin. Moi drodzy, chyba nie ma lepszych prepersów jak nasi dziadkowie, czy nawet już rodziców. O ile pamiętacie z dzieciństwa, zawsze w domu były jakieś świeczki pod ręką. I o ile pamiętam, w latach 80. brak zasilania prądu w domach był dosyć częstym zjawiskiem i nie pamiętam, przynajmniej w Krakowie nie było jakiejś paniki specjalnej, że ludzie latali po sklepach i specjalnie się przygotowywali, czy próbowali z rohatyną polować na dzika pod śmietnikiem, a potem go oprawiać. <clears throat> Zdroworozsądkowe myślenie i ModaNaBezpieczeństwo, czyli myśleć w sposób bezpieczny, jak najbardziej by nam się przydało. Odnośnie do tego oczywiście teraz troszeczkę to było żartobliwie. Moi drodzy, zawsze mamy <clears throat> w takim wypadku, już wiemy, że ten prąd został przywrócony powiedzmy sobie po 12 godzinach. Czy 12 godzin jest jakąś katastrofą bez prądu? Oczywiście, jeżeli ktoś ma małe dzieci, no musi zabezpieczyć jedzenie dla tych dzieci, ale to wystarczy po prostu w domu albo macie, albo się zaopatrzyć w zwykłą kuchenkę gazową turystyczną, która na pewno nam się przyda nieraz na wypadek choćby teraz taki majowy. Jeżeli ktoś jest chory, ma leki, wsiadł prąd, to najczęściej jest tak, że trzymamy w zamrażalnikach wkłady, które używamy w torbach termicznych, gdy wyjeżdżamy. Więc to też możemy wykorzystać. Pamiętajcie, że laptop, którego najczęściej korzystamy, jest swego rodzaju powerbankiem, który jeżeli nie możecie przeżyć bez telefonu, który wam się rozładował, możemy to wykorzystać. A do tego zwróćcie uwagę, że nasz samochód, jeżeli stoi pod blokiem, jest jednym wielkim generatorem prądu, którym zawsze możemy załadować, o ile jest zatankowany. Więc podsumowując wczorajsze wydarzenia, oczywiście warto przemyśleć takie sytuacje, jak byśmy się zachowali, czy mamy w domu faktycznie świeczki, czy mamy latarki, czy inne źródła światła, czy mamy naładowane powerbanki, które gdzieś są potem po szufladach pochowane. To warto sprawdzić i to kontrolować. Pozdrawiam serdecznie, Maciej Starbowski, BOR Grupa.